Hej, joka wszystkim, witam Was na moim kanale. E, I dzisiaj mamy pierwszego czerwca, czyli jak wszyscy wiemy, jest dzisiaj Dzień Dziecka. E, I właśnie z tej okazji dzisiaj e, jadę do Multikina na pewny film, ale o nim opowiem Wam troszeczkę później. E, no i właśnie też dostałam takie e, figurki ze Stranger Things, bo można powiedzieć naprawdę, że no, jestem taką w sumie fanką e, i mega się z nich cieszę. E, I właśnie one w tej pudełeczce mają imitować takie starsze telewizory, więc już się nie mogę doczekać, aż się otworzę. Więc otwieramy. E, zmieniłam właśnie kadr, żebyście lepiej widzieli i zaczniemy od tego pudełeczka. Mamy tutaj takie ząbki, ale nie za bardzo nimi idzie, więc damy radę. Oj, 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 chyba będę potrzebować nożyk, a może nie. O, no i jednak nie. Okej. Okay. E, teraz, o, o, dobra, no to w tę stronę. I tutaj mamy taką kopertkę. Właśnie, jest mega ładna, więc otwieramy. Aha, to jest taka naklejeczka. O, żeby nic nie zepsuć. I tutaj mamy chyba takie naklejki czy karty. O tak, to są naklejki, bo tutaj jest pokazane. E, mega fajnie to wygląda. I to jest chyba to tło, czy coś takiego, nie wiem. Następnie mamy kolejną kopertę, która imituje taką kasetę za starszych lat. I jak to jest zamknięte? O. Aha, czyli tutaj mamy chyba te tła. I to jest właśnie, to jest w ogóle tak ślicznie zrobione. E, właśnie, no po prostu jestem przeuroczona. W zasadzie zauroczona, no ale oha. No to tu mamy chyba to tło. Tu mamy tą gierkę, czy coś takiego i w sumie nie wiem jak... Aha, to się zdrapuje, coś takiego. Nie wiem, to się później zobaczy. I tutaj można zaznaczyć, jakie się postaci już ma. Ja bym właśnie chciała mm, Eleven, e, możliwe, że też w sumie Demogorgona. Em, no i nie, też bym chciała w sumie Max, bo fajnie widziałam, że wygląda. E, a, no i tutaj mamy tą karteczkę, którą trzeba wsadzić do wody. Już sobie właśnie ją przygotowałam w takiej miseczce. I tutaj mamy mieć taką podpowiedź, jaką postać mamy. I się już zmienia. Nie wiem, czy tak będzie dobrze widać w kamerze, ale chyba wiem, że coś podejrzewam, że chyba będę miała Max, bo tu widać takie okulary na włosach, czerwone, więc myślę, że to właśnie może być ona. Więc mega się cieszę. Dobra, na razie odstawiamy.
Um, I mamy kolejne karteczki. Mam mokre ręce niestety. E, I tutaj mamy instrukcję, jak w tę grę się tutaj gra, że to są naklejki i tak dalej, ale nas to na razie mało interesuje. I przechodzimy do tych, e, do postaci. Tutaj mamy postać i tu mamy dodatki. I coś czuję, że chyba będę miała tą Max, bo tu chyba czuję tą deskę e, jej. A nie, dobra, tutaj ma... Czekaj, tu mamy pięć. No i otwieramy i tutaj mamy właśnie tą deskę, więc już jestem pewna, że to będzie Max. I tu właśnie też mamy jej imię. E, no to już musi być ona i mega się z niej cieszę, bo właśnie ją chciałam też. E, teraz mamy numerek nasz cztery. I tu mamy właśnie jej okulary. O matko, ale one są giętkie. Bardzo, są z takiej bardzo luźnej gumy, ale okej, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało już na niej. No i tu już mamy figurkę. No i tak jak myślałam, mamy Max. Matko, jak ona ślicznie wygląda. Dobra, wsadzamy te okulary tutaj. O. Trochę krzywo, ale okej. No i tutaj mamy teraz tą deskę i tutaj wsadzimy. I teraz tutaj mamy e, te takie karty i właśnie tu mamy też takie tło i wszystko, co mamy. I możemy właśnie teraz to... W ogóle to fajnie sobie będzie można postawić na jakimś biurku właśnie, czy coś takiego. E, teraz tutaj odwraca... A nie, chwila. Trzeba tutaj, później to jest chyba to tło, czy nie tło? Nie wiem, nie pamiętam. Albo to chyba tak, nie wiem. Nie wiem, to się jeszcze zobaczy, ale powiedzmy, że na razie wsadzimy sobie to tutaj. W, nie w tą stronę. Chwila. Raczej tu. O, i teraz tutaj wsadzamy to. Jakoś. To jak to działa? Chwilę, ja to ogarnę i za chwilę do Was wrócę. Już to obczaiłam i to powinno być raczej tak. I to jest chyba właśnie to tło. I teraz wsadzamy ostatni element, czyli naszą deskę. No i mamy naszą Max. Jest ona naprawdę przeurocza i mega, no po prostu świetnie to wygląda. Mam nadzieję, że tylko nie będę miała powtórki w drugim i będzie już po prostu cudownie. Właśnie teraz otwieram sobie drugi, jak możecie zobaczyć, mój piesek się zaciekawił i sam też do mnie w sumie przyszedł. E, no i otwieramy drugie <laughs> pudełeczko.
Śmieci tam dalej. O, i w sumie już patrzyłam w instrukcji, że tutaj będziemy mieli tło. No i troszeczkę rozerwałam, ale to, to nic. Czyli tutaj mamy już to tło. O, już wiem też, kogo będę mieć. Dobra, jeszcze wam nie mówię, ale już wiem, kto to będzie. <laughs> Więc też się już bardzo cieszę. Tutaj mamy teraz tą kasetę. Za chwilę sobie też zaznaczę, że już mam właśnie Max. E, tutaj mamy tą gierkę, więc to odkładamy. Nasza instrukcja, postać i dodatki. Tutaj mamy trójeczkę. Tutaj mamy właśnie jego czapeczkę. Teraz drugi dodatek i mamy tutaj właśnie taki kawałek pizzy. E, I tutaj mamy e, gdzieś właśnie tą karteczkę, którą wsadzamy do wody. Tutaj mamy. E, bo wcześniej zapomniałam tego zrobić, więc zrobimy to po prostu teraz. Tu mamy tą poprzednią. Ale już i tak wiem, kogo będziemy mieli. No właśnie. Więc tak to wygląda. O, no i teraz wyciągamy naszą figurkę. No i właśnie mamy właśnie tą osobę. E, nie pamiętam, jak e, on się nazywał, ale no po prostu cieszę się, że nie mam powtórki. No i w ogóle fajnie, że mam właśnie też e, chłopaka i dziewczynę. To mamy przynajmniej różnie. I to jakoś tak chyba mam mu wsadzić do tej ręki, nie wiem, coś takiego. Um, nie wiem, dobra, to za chwilę zrobimy. E, I teraz jeszcze to tło. Tutaj wyciągamy te osoby. Tło i wsadzamy tutaj. Teraz mamy tutaj osobę. Postać wsadzamy. O! No i tutaj chyba gdzieś powinna być ta pizza w jego ręku. Chwila, bo mi tu wypadł. No i tą pizzę, nie wiem, gdzieś tutaj wsadzę. Do ręki. O. O. No i powiedzmy, że, że mamy. O, może tak. O, no i jest git.
Teraz już się będę zbierać i muszę się przebrać, bo jestem w spodenkach, a do kina, no nie wiem jaka jest za bardzo pogoda, ale nie jest aż tak ciepło, więc się już muszę zbierać, bo za niedługo właśnie muszę już jechać do kina i już się nie mogę doczekać, więc widzimy się już raczej na miejscu. Już właśnie jestem na miejscu i właśnie teraz mogę Wam także powiedzieć, na jaki film tutaj e, przyjechałam. E, jest to e, Pan Wilk i spółka, z tego co właśnie pamiętam. I tutaj tak już sobie zakupiłam mój cały kinowy zestaw e, oraz także taki e, napój nowy Fanta e, malinowy. I jeszcze go w sumie nie piłam, bo to jest chyba jakaś nowość, e, więc fajnie. No i jeszcze teraz tylko czekam na seans, no i później będziemy wchodzili na salę. Hejka, właśnie wróciłam do domu i po kinie właśnie weszłam sobie do galerii, gdzie zakupiłam sobie jeszcze kilka rzeczy właśnie z okazji Dnia Dziecka. Postawię Was może o w tym miejscu będzie w miarę okej. Okay. Dobra, i to właśnie też jest z okazji Dnia Dziecka, bo akurat obok miałam galerię, więc stwierdziłam, że sobie wejdę i jeszcze sobie kupiłam bubble tea, ale już się wypiłam, więc <laughs> nie mam jak wam pokazać. Ale mega się cieszę, więc już wam pokazuję. No i pierwszą rzeczą, w zasadzie pierwszym sklepem, do którego od razu weszłam, był Sinsay. No bo już wcześniej sobie w nim upatrzyłam różne kilka innych koszulek, bluzek i w ogóle. I wybrałam sobie właśnie kilka. No i pierwszą jest taki top, czy coś właśnie takiego. Um, o taki. I coś czuję, że on właśnie będzie idealny po prostu na lato, bo nie jest w sumie jakoś e, strasznie krótki, a wygląda przecudownie. E, no i e, jestem z niego mega zadowolona. E, no jest taki czarny i nie prześwituje, co jest e, akurat e, fajną sprawą. E, no i nie był jakoś strasznie drogi, bo kosztował około, nie wiem ile, dwadzieścia złotych, więc w sumie cena jak za taki top to jest w sumie idealnie. Następnie mamy taki półgolf e, z wyciętymi tutaj <clears throat> miejscami na rękę, czy coś takiego, taki bezrękawnik, o. E, I taki właśnie z półgolfem.
E, także czarny, e, fajny też na przykład pod koszulę, o taki, taka długość w miarę. E, będzie na pewno fajnie się prezentował z na przykład jakąś białą, luźną koszulą, bo akurat mam taką, więc e, też z myślą o niej e, go zakupiłam. E, I on też był chyba na przecenie, bo e, teraz e, zakupiłam go za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, e, więc także fajna cena. E, no i też fajnie mi się podoba, jest rozciągliwy, nie prześwituje, e, więc e, także bardzo fajnie. No i ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam w Sinsayu, e, była taka biało-czarna bandama, ponieważ e, brakowało mi takiej w mojej szafie, bo nie miałam w ogóle ż-, żadnej bandamy, ja nie mam w jakimkolwiek miejscu w moim pokoju, nigdzie nie mam. E, no i coś czuję, że po prostu ją będę nosiła bardziej w ten sposób, bo tu mamy właśnie różne sposoby pokazane, na przykład, e, taki po prostu na włosy, żeby sobie zawiązać, na szyję i po prostu taką kokardkę na głowie. Ale ja coś czuję, że ja po prostu sobie jakoś ją bardziej zawinę i coś takiego będę bardziej nosić, ale to jeszcze się obczai. E, no i ona akurat kosztowała, em, tutaj, o, e, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak za taką bandamę to myślę, że to nie jest jakoś bardzo dużo. E, no i zakupiłam sobie kilka maseczek, e, i tutaj mam między innymi taką maseczkę z koalą i jest ona, e, jest to po prostu oczyszczająca maska w płachcie i jest ona z węglem aktywnym, e, więc bardzo fajnie. E, jest ona zwykła czarna, z tego co tutaj widać też, e, w sumie na trochę instrukcji i na tym, jak wygląda o tutaj w tym miejscu. E, no ale i tak samo opakowanie jest przecudne, przecudne, więc kocham ją. <laughs> Następnie mamy taką kolejną maseczkę, tym razem z unicornem, kucykiem, jak kto woli. E, no i jest to maseczka do twarzy w płachcie z nadrukiem. E, I nie, w sumie nie wiem, co jest w środku, bo nie za bardzo tutaj piszę, ale ma ona sprawić, że będziemy mieć, e, olśniewającą, promienistą, piękną cerę, e, więc zaufam. E, no i sama w sobie jeszcze tutaj też mam nadzieję, że będzie w miarę tak wyglądać jak na opakowaniu, bo tutaj mamy właśnie pokazane. No i mam nadzieję, że chociaż w połowie będzie tak wyglądać, bo czasami jednak to jest trochę naciągnięte, e, ale i tak ważny jest efekt niż w sumie bardziej wygląd. E, ale jeszcze mam dwie maseczki z tej samej firmy. E, no i są, e, to takie o, i jedna jest z, węglem aktywnym, chyba tak, tak. No i jeszcze jedna jest z kaktusa. Jeszcze w sumie takich nie miałam, więc nawet samo, nawet opakowanie wygląda cudownie, ale miejmy nadzieję, że efekt także będzie cudowny, jak właśnie ich wygląd, bo są przesłodkie, przecudowne i w ogóle. No i w sumie mój dzień był naprawdę udany. Byłam w wielu miejscach i dużo się działo, więc było po prostu przecudownie i mam nadzieję, że Wy także spędziliście jakoś fajnie ten dzień. No i myślę, że to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc jeżeli dzisiejszy film Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!